Witajcie moi drodzy ludkowie, spotykamy się znowu w Crossing Souls Continue. Więc może powinienem już zacząć w grze. Gramy sobie Chrisem dalej. Klatki nie wariujcie. Oczywiście tutaj obejdziemy sobie wszystko dookoła. Dogadajmy się. Yy, nie przeszkadzaj nam. Mamy wiele yy, do zrobienia. Okej, easy. Co tu się stało? Yy, ostatniej nocy burza z piorunami yy, generalnie spowodowała problemy z, z prądem. Czy mam, mogę pokazać? Mogę. Yy, głupi sztorm. Głupia burza. Yy, mam nadzieję, że zasilanie wróci. Aha, bo pewnie słuchała radia albo coś. jedenaście, dwanaście. Okej, to wszystkie. Yy, musisz być przygotowany na każdą ewentualność. Nikt nie wiadomo, co się mo- może zdarzyć po burzy z ostatniej nocy. Muszę cię podejść, podepcę ci kwiatki. Nie podepcę ci kwiatków, nie podepcę ci kwiatków. A, dobra. No dobra, nie możemy dokonywać aktów wandalizmu. O, co się stało? Promień zagłady. O nie, pomocy! Yy, Matt, co tu kurczę jest? Yy, Chris, yy, jesteś na czas. E, idealnie w czas. Yy, limiter energii, ograni- ogranicznik energii jest yy, uszkodzony i nie mogę przestać wystrzeliwać yy, promieni gamma. Hulk. Yy, zniszcz trzy generatory, zanim ja zniszczę sąsiedztwo. Zanim to zniszczy sąsiedztwo. Dobra, dobra, tylko daj mi się ruszać. Dobra. Zakładam, że to są generatory. Dobra, mamy to. Hmm, było blisko. Spoko.
Yy, mi-, z minutę dłużej i całe sąsiedztwo byłoby usmażone. Yy, czekaj, co to jest za nowy wynalazek? To wzmacniacz gamma. Yy, nowy fragment, nad którym pracuję. Yy, ale właśnie zużyłem moje ostatnie pręty gamma. Yy, przynajmniej nadal mam mój pistolet laserowy. Fajnie. Yy, to może się przydać, ponieważ yy, będziemy potrzebować dostać do domu na drzewie. Yy, Kevin jest znowu na tropie jednego ze swoich śledztw. Ty, ty, tym razem to wygląda na ważne. Yy, Okej, to będzie dobra, dobry sposób, żeby wypróbować mój pistolet laserowy. Yy, no, tylko teraz idzie ze mną. Okej, to było dziwne. Yy, troszeczkę geniusz, jego yy, pistolet laserowy, jetpack i intelekt yy, czynią z niego yy, wyjątkowego, a czynią go wyjątkowym zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz grupy. Inwentory. Matthew Bauer. Yy, jego najpotężniejszą bronią jest jego umysł. Jest najmądrzejszy z grupy i jego domowe wynalazki. Yy, a, pomijając jego inne niezwykłe yy, rzeczy, pozwalają mu latać na krótkie dystanse i strzelać energetycznymi pociskami. Nie ma nic, nie ma nic, co by było za trudne dla niego. Co ty jesteś? Yy, tabulator? Dobrze myślę? Nie, nie tabulator, enter. Shift, a, shiftem. Dobra, pochopsamy sobie. Ciekawe, czy idę w dobrą stronę. O. Ej, mamy powiedziane, że się mogę wspinać. Czemu się nie mogę wspinać, jak mogę? Dobra, domyślam się, że tu trzeba się po prostu wspiąć. A, e-climb. Pytanie, czy będą zręcznościówki typu podskok i wtedy climb, bo wtedy... Czekajcie, sobie pozwolimy tu zejść. Hop. Nie, dobra. Nie ma zręcznościówki. A szkoda. A teraz jest. Okej, czyli to w określonych miejscach. Dobra, domyślam się, co tu muszę zrobić. Hop. Hop. Okej, czyli w określony sposób to trzeba zrobić. Eee, Niemożliwe, skok jest niemożliwy. To żaden problem dla mata. Aha, dobra. Dobra, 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 czyli generalnie shifcik. No i... Aaaa. Dobra, teraz tak. Prawdopodobnie tutaj. Ciekawe, czy wy w ogóle widzicie myszkę. Fakt, faktycznie powiem wam, że tu by się pad jednak przydał. Yy, Elegancko. Cześć ziomek, kto ty jesteś? Yy, bardzo przyjemny dzień. Nic nie może go zrujnować. Okej. Dobra. Yy, open. Czy ja chcę open? Nie, chcę sobie postrzelać. Zepsułem, ale fajnie. Pusto. Okej. Yy, shift. Jeżeli gdzieś można dokonać aktu wandalizmu, w grze trzeba go dokonać. Za to może być achievement, albo może nie być nic, ale i tak. Przyjemność zniszczenia jest niewypowiedziana wręcz. Dobra. Cegłówki, dajcie mi rzucić cegłówką. Będę mógł rzucić cegłówką? Eee, Okej, czyli generalnie możemy strzelać. Teraz tylko shifcik. Aha, dobra, mogę... Prawym określamy, w którą stronę będzie strzelał. Zupełnie jak y, przy Chrisie, gdzie w-, mogliśmy, gdzie on będzie odbijał. Dobra, więc zostawimy go sobie. Dobra, nie wybuchło. Tyle wystarczy. Co ja mam tu zrobić? Y Aha, czyli będzie generalnie... Aha, czyli on ma taki właśnie tryb auto-aima. Ale chyba nie jest na stałe. No powiem wam bardzo... Gdzie straciłem pół serduszka? A, dobra, to on miał automatycznie pół serduszka stracone. Chyba. I am warrior. Dobra. Wolałem pójść z nimi na mele. Znaczy na bezpośredni, e, bezpośrednią walkę.
Kotek. Nie pytajcie, czemu automat, prawie automatycznie zaatakowałem kota. Hmm. Yy, wysokie napięcie. Może Matt będzie wiedział, co z tym zrobić. No tak, bo jest geniuszem. Jedziemy. Te elektryczne przełączniki są aktywowane yy, poprzez otrzymanie prądu. A, mogę po prostu strzelić w to z lasera. Z pistoletu laserowego. Okej. Okay. Ten poranny, ta poranna burza zniszczyła miasto. Nawet y, policja pracuje dzisiaj. To nowość. Y, oczywiście. Y, to był kawał porządnego sztormu. Tfu, kawał porządnej burzy. Burza, nie sztorm. Y, kawał porządnej burzy, Chris. Y, aha, myślisz, że jak zasiliłem mój y, promień? Y, aha. Y, w tym wszystkim, co się działo. Mógłbyś stworzyć własnego Frankensteina. Y, poszukajmy dużego Joe. On może być gdzieś w Uptown. Czy to jest y, centrum? Górna część miasta? Behind. Y, za główną ulicą. Kevin flew by here. A, Kevin przeleciał tędy całą prędkością na swoim B M X-ie, kierując się na północ. Okej. Easy. Siema. No, siema. Cześć, czy my się spotkaliśmy? Aha, okej. Dobra, może jeszcze ty? Dobra, nie wiedziałem, że da się wejść. Siema, ty jesteś Wyatt? Wyatt! Nie teraz, dzieciaki, yy, próbuję to naprawić. Yy, burza yy, zepsuła światła i muszę znaleźć problem, yy, jeżeli chcę otworzyć dzisiaj biznes. Help. Możemy ci pomóc, jeśli chcesz. Nie. Yy, dam sobie z tym radę. To wyjątkowo proste. Yy, muszę połączyć niebieskie i czerwone kable i wtedy... Yy, no generalnie muszę to połączyć z... No, z pudełkiem. <laughs> Może nie.
Yy, I to stworzy krótki obwód. Jesteś pewien, że to tak? Na pewno. Oczywiście, oczywiście. Yy, swoją drogą, jeżeli chcesz, yy, nie, to nie jest tak, że ja proszę o twoją pomoc, ale jeżeli chcesz, yy, możesz iść do meter roomu, mm, pokoju mierniczego. Yy, może mm, zobaczysz coś dziwnego. Yy, nie mówię, yy, że nie mam pomysłu, po prostu nie byłem tam jeszcze. Tak, to tak. All hands on deck. Alright, okej. Sprawdzę w pokoju mierniczym. Może to jest pokój z bez- bezpiecznikami po prostu, a ja się tutaj... Wpuśćcie mnie. A tu jest pokój mierniczy. A, bo on jest otwarty tylko w tę drugą stronę. Dobra, czyli tutaj easy. Y, przełączamy się na mata. Raz. Dwa. Chyba wiem, jak to zrobić. Nie, nie tak. Jak, jaki zmęczony, patrzcie go od razu. Aha. Tylko pytanie, czy my tam dolecimy na jednym tym, na jednym gazie. Patrzcie, jak wycyrklowane. I tu jest... Skrzynka była! Yy, to powinno zadziałać. Yy. A, potrzebował po prostu odrobiny paliwa. Zobaczmy, czy to teraz działa. Nie, nie, wracaj do skrzynki. Yy, Wyatt, myślę, że to naprawiliśmy. My? O czym ty mówisz? Zrobiłem to sam. Zawsze mam... Wyatt zawsze ma wszystko pod kontrolą. Ale my to zrobiliśmy. Jestem tak... Jestem tak dobry, że sam nie mogę w to uwierzyć. Szczerze. Yy, moja matka mawiała: Wyatt, ty jesteś geniuszem. Yeah. Yy, jeżeli tylko matka by mnie wspierała, Boże, nie. Yy, czy ty jesteś porąbany, czy coś? My to naprawiliśmy, człowieku. Jestem królem elektroniki. Więc pewnego dnia będę jej czarodziejem także. Tak, na pewno daleko zajdę. To bez sensu. A, on tego nie ogarnia. Musi być po prostu najlepszy. Aha. Czyli generalnie chcieliśmy sobie zapożyczyć z tego... Z słoika z pieniędzmi, ale on mówi, że nie.
Do zobaczenia, Wyatt. A teraz... Nie, puśćcie! Tam była skrzynka. Nie, dlaczego? Tak bardzo smutne. Yy, mówią, że jest, że to jest tak yy, pordzewiałe. A, mówią, że to jest tak pordzewian, po, yy, że to jest tak pordzewiałe, że zmieniają yy, puszki w tym, w tej maszynie, żeby się nie spotopiły. Okej, słaby żart. Czy ja... Dobra. Dobra. O, ty wyglądasz... A, ty nie wyglądasz, dobra. Zbieramy się stąd. Pomogliśmy. O, a ty tutaj zostałeś? A, czyli gość generalnie jakieś lewe interesy kręci z obiegiem informacji. Okej, dobra, ty mi... No nie da się, no. Co za bałagan. O, tutaj policjant. Jeżeli y, idziecie do sklepu, bądźcie ostrożni, dzieciaki. Y, wciąż y, oceniamy, jak dużo zniszczeń zostało poczynionych przez burzę. Prawie profesjonalne tłumaczenie, moi drodzy. Yo. Macie coś dla mnie? Co tam, chłopaku? Y... A, nie możemy otworzyć restauracji, dopóki nie, na, nie posprzątam tego bałaganu. Czy możesz mi pomóc? Y... Why not? Jasne, pewnie. Y... Y... Co się dzieje, John? W czym problem? Y... <clears throat> Lepiej zobacz to na własne oczy. O nie, szczury. E... Możecie uwierzyć, ale te przycięcia to nie jest kwestia mojego sprzętu. To jest kwestia zdecydowanie samej gry, że ona w momencie uderzenia się ten przycina. Dzięki, chłopaki. Yy, wy rozwiązaliście mój problem samodzielnie i bez zapłaty. Bez zapłaty? Na, należy nam się nagroda. Yy, te szczury były bardzo masywne, yy, John. Yy, jak długo one tu były? <clears throat> No dokładnie. Yy, wątpię, żeby one tu były do ostatniej nocy. Te szczury były tu już dawno. Yy, widziałem psy mniejsze od nich. Cicho, cicho. Yy, nie mów tego tak głośno.
Gnojku. Yy. Dobra, bierzcie to i zbierajcie stąd. Yy, I nie mówcie nikomu, co się stało tutaj. Aha. A, dostaliśmy super hard candy. Dobra, i co nas wyrzucają znowu? Nie mówcie mi, że będziemy musieli wszystkie lokale w okolicy potem pootwierać. Naszym... Naszą, naszą niezwykłością. Hej, siema, mogę z tobą pogadać? Mim. No nie, no nie mimuj, tylko powiedz coś. No ja liczyłem, że może coś się ten da ugrać. Cudownie. Stój sobie w cieniu do końca wszy... Wróć! Yy... Budowniczy Tadżungi. Yy... Pierwotny Amerykanin. Kto wiedział? Yy... Hot dogi, mam wszystkie typy hot dogów. Yy... Okej, wszystkie są ze świnki, ale dzieciaki i tak o to nie dbają. Yy... Ukrywasz wszystko w musztardzie i keczupie, niezależnie od wszystkiego. Jezu. Fantasy. O, siema. Co, co robicie? Coś, czego nie powinienem widzieć? Nie, nie robicie. Elo. Okej, okej. Okay. Wyjawię swoje życzenie. Jakiś Charlie, travel back in time, play in the L M B. M L B to prawdopodobnie może być jakaś e, kapela. Po, podróż w czasie to by było bardzo lata osiemdziesiąte, bo e, powrót do powrót do przyszłości i tak dalej. E, pocałować Charlie. Pamiętamy, nie wiemy jak, <clears throat> jak to traktować, czy Matt jest z nami, czy nie. Ale zrobimy to. E, twoje życzenie będzie spełnione. Cudownie. Chyba wybrałem dobre. Siema! Pobaunsujmy razem. Lubisz to, prawda? Yep. Okej, czyli mamy generalnie rozpowiadać o nich, żeby się poczuli lepsi, fajniejsi w ogóle. Czy ja mam możliwość zapisu? Nie mam możliwości zapisu i nie, nie mogę znaleźć. Kurczę, to, to niedobrze. Siema. Ej, e, nie, pró-, nie próbowałeś tu wcisnąć bez biletu, prawda? E, nie. E, Chiki. Co? Are you mocking me? Aha. Dobra, generalnie przypadkiem chcieliśmy wejść bez biletu i on teraz jest mędą wobec nas.
A, dobra, czyli generalnie jeszcze nie włączyła maszyny, żeby nam coś sprzedać. Ja chcę się tu poślizgnąć. Nie chcę, nie mogę się tu poślizgnąć. Siema. A, czyli na razie nie możemy nawet kupić biletu, więc spoko. Więc bardzo spoko. Mieliśmy powiedziane, że on jest uptown, czyli gdzieś na górze. Formalnie. Siema, Wielki Joe. E, idziesz do domku na drzewie? E, mój głupi brat e, wymknął się znowu do lasu i zna e, mówi, że znalazł coś, co musi nam pokazać. E, Okej, idziemy za nim. Nawet się nie ruszaj, młody człowieku. Nigdzie nie idziesz, zanim nie skończysz pomagać mi yy, wypakowywać tych pudełek. Ale mamo. Ale nic. Yy, nie zanim pomożesz mi. Yy, sorry chłop... No, sorry chłopaki, ale to, to musi być tak. Yy, ta leniwa menda yy, spędza całe poranki próbując się wymigać od roboty. Bez problemu, missus Carter, znaczy pani Carter, my rozumiemy. Yy, poczekamy z, yy, do momentu, aż Wielki Joe skończy i będziemy mogli iść wszyscy razem. Widzisz? Yy, mm, mam, chciałbym, żebyś był tak posłuszny jak Matthew. Dzięki, Matt. Yy, następnym razem się po prostu zamknij. Tak, yy, ale dokończę to. To nie będzie trwało długo, chłopaki. Yy, duży Joe Carter. Yy, ten duży gościu jest czystą yy, siłą, czyli to jest generalnie nasz drużynowy Hulk. Nigdy nie, mm, nigdy nie niedoceniaj yy, czystej siły i jego możliwości poruszania ciężkimi obiektami. Yy, tererere. O, du-, duże mięśnie i duże serce. Yy, pomiędzy jest wolny, jego pięści posyłają, a, jego pięści posyłają zęby jego przeciwników w powietrze. Aha, generalnie chcesz go mieć blisko siebie w bardzo ciężkich sytuacjach. Już? Mogę? Aha, popatrz. A, bo ja mam to przepchnąć w tą stronę. Tak, wiem, ale nie w tą stronę popchnąłem.
Już? Już. Dobra, i teraz trzeba kawałeczek w to. Jeszcze kawałeczek. O, i starczy. I teraz w tą. Ale my tak to na ulicy zostawiamy tak trochę nie, nie, nie po kolei, nie? E, Okej, wszystko skończone. Czy mogę już iść? Widzisz? E, nie było problemu się tak nadymać. Tak, teraz możesz iść. E, miłego dnia, chłopaki, i nie... Jakby wróćcie wcześniej. Dobra, corner shop. Czy tu coś jest dla mnie? Tu coś jest dla mnie! A, dobra, nic nie ma dla mnie. Yy, tyryryryry, dobra. A, tu jest climb. Chcemy się tam dostać na górę. Powiem nawet... Ej, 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 o Jezu, ja mam ograniczony ten wspinanie. Ograniczone mam wspinanie. Tylko nie to. Dobra, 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 udało się. Tutaj da się coś zrobić. Aha. Tym razem cię mam, skrzynko. Yy, sklasyfikowany doku dokument. Yy. A, my w, w inwentory możemy zobaczyć swoje kolekcje, czyli tutaj mamy yy, różowy st st storm. Przeczytam to sobie w następnym odcinku, bo już troszeczkę na czasie mi zależy, żeby ten odcinek nie trwał. A, bo tu jest kotek, dobra. Jezus! Ty dziwnie wyglądasz. A, dobra. Dobra, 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 dobra. O, tu jest jakiś first aid kit, ale nie wiem, czy tam się dostanę. Wiecie co? Ja bym jednak poleciał już do góry, żeby ten odcinek nie trwał czterystu minut. Podejrzewam, że jeszcze będziemy mieli okazję e, przejść cały ten, całe miasto po kilka razy. Bo wyczułam tu... No to bitwa. Proszę, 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 proszę. Co my tu mamy, chłopaki? Cholera. To Quincy Queen. Dobrze, nie Drag Queen. E, spływajmy stąd, Chris. Gdzie macie zamiar uciekać tak szybko? A, to tylko Chris. E, kiedy wy się nauczycie? A, myślałem, że jesteś fajny, ale czemu trzymasz się z tymi przegrywami? Okej, okej. Czemu nas nazywasz przegrywami, chłopie?
Wy chłopaki, badziewia. Yy, a, was chłopaki. Kogo nazywasz przegrywami? Was, was yy, badziewia. I... A, i nie mów do Quincy'ego, zanim to Quincy nie powie do ciebie. Ty sobie chyba żartujesz. Wyluzuj Big J. Duży, duży J. Yy, nie możemy, nie musimy tu spędzać więcej czasu, nie chcemy tu spędzać więcej czasu niż musimy. Dokładnie. Yy. Aha. Yy, słuchaj, Chris. Yy, zostaw tych frajerów i dołącz do nas. Ta, yy, ta dżungla royalty, czyli szlachty ta dżungli. Yy, najgorszych i najmoc, najtwardszych kolesi w mieście. Ze mną, yy, Quincy'm jako liderem, nic nie stanie nam na drodze. Serio, czarny charakter, co by nie było. A, zrzucimy to miasto na kolana. Tererere, nie? Przejmiemy władzę nad światem. Yy, spasuję, dzięki. A, yy, generalnie obrzydzasz mnie. Obrzydzam cię. Złamałeś mi serce, o matko. Yy, to była twoja ostatnia szansa na dołączenie do nas. Eee, Jezu. Teach them a lesson. Okej, bijemy się. Dobra, dobra. Kogo ja tu mam? Otłuc. O ciul! Chodź, chodź do mnie. A, Big Joe zdejmuje ich na strzała. Trzeba to o tym pamiętać. Yy, głupi Quincy. Zawsze wnerwia wszystkich. A, dobra, dobra, narzekam na Quincy'ego. A, generalnie będziemy ten, będziemy musieli uważać na nich. Okej, dobra. Spływamy na górę, bo sobie oczyści-, oczyściliśmy drogę. Zapis! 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 Yy, slot dwa może na razie? Yep. Dobra. Ja wam się, ja się z wami w tym momencie yy, pożegnam, moi drodzy. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia i trzymajcie się w następnym odcinku z Crossing Souls.